50-lecie istnienia świętowała katowicka Gieksa. Obchody jubileuszu trwały tydzień i zakończyły się uroczystą galą w Akademii Muzycznej.
Drodzy Państwo, dzisiejsza gala nie jest takim zwykłym wydarzeniem. To 50. urodziny klubu GKS Katowice.
27 lutego 1964 roku oficjalnie w życie weszła ustawa, na mocy której z połączenia miejskich klubów towarzystw sportowych powstał Górniczy Klub Sportowy Katowice, który przyjął złoto-zielono-czarne barwy oraz herb Katowic za godło. GKS ma na swoim koncie wiele sukcesów. Puchar Polski, czterokrotne wicemistrzostwo kraju czy dotarcie do 1/8 Pucharu UEFA. W rankingu drużyn wszechczasów Ekstraklasy GKS plasuje się na 10. miejscu.
To jest największy i najważniejszy klub piłkarski w Katowicach, uznana marka w Polsce, przez pewne lata także i za granicą.
To rzadko się zdarza, żeby 50-latek w bardzo trudnych, różnych dziejach życiowych odzyskał dobrą kondycję, umie się uśmiechać. Myślę, że jest dobrze.
Podczas uroczystości wręczono nagrody Złotej Jedenastki dla najlepszych zawodników, działaczy i trenerów 50-lecia. Odebrali je m.in. Piotr Świerczewski, Piotr Piekarczyk, Marek Świerczewski, Janusz Jojko, Marek Koniarek czy Jan Furtok. Tytuł trenera 50-lecia otrzymał Alojzy Łysko.
Wielu przyjaciół Gieksy, ale też mogę powiedzieć o największym stężeniu tych gwiazd Gieksy na metr kwadratowy tutaj w Akademii, w tym pięknym gmachu Akademii Muzycznej. To cieszy, że ci ludzie nadal są związani z GKS-em, że czują do niego sentyment, no i że ta tradycja, mimo że to nie jest najdłuższa tradycja, 50 lat, ale do czegoś zobowiązuje.
W GKS-ie dominowali na ogół ludzie ze Śląska. Owszem, byli bracia Świerczewscy, którzy przyjechali z Podhala, pojawił się Nawrocki, pojawił się Gruzin, Guruli. Było sporo takich piłkarzy, którzy przyszli z innych stron Polski, ale trzon zawsze stanowili miejscowi. Ja myślę, że GKS powinien to podtrzymywać, chociaż teraz jest to mało realne, bo świat się zmienia i wszyscy idą w innym kierunku, ściągają zawodników skąd się tylko da.
GKS przez lata swojego istnienia zawsze był silnie wspierany przez miasto Katowice.
W tym trudnym okresie dla GKS-u bez podparcia się o miasto, bez pomocy miasta nie uda się wyjść z tego kryzysu. Stało się inaczej, władze miasta zdecydowały inaczej. No i dzisiaj jesteśmy w zupełnie innym momencie niż jeszcze 4-5 lat temu.
Jeżeli klub zgromadzi wokół siebie taką bardzo dobrą aurę wszystkich środowisk, które mogą pomagać, polityków, sponsorów, działaczy, kibiców, sympatyków, wtedy jest bogatszy o te wszystkie dobre emocje i wtedy się ma lepiej.
GKS musi znaleźć strategicznego sponsora. To jest najistotniejsze. Jak znajdzie tego sponsora, to wówczas będzie miał zupełnie inną sytuację i będzie mógł myśleć o jakichś transferach, o wzmocnieniu swojej kadry.
Obecnie Górniczy Klub Sportowy gra w pierwszej lidze. Klub wierzy w awans do Ekstraklasy już w tym sezonie.